Herzlich willkommen, Dariusz Urbanowicz, Austrostrada. Przypominam, wyprawa narciarsko-krajoznawcza po najlepszych kurortach Austrii. Wyprawa z Andrzejem Osuchem Osuchowskim, naszym freeriderem w poszukiwaniu puchu. Jak na razie jeszcze nie sypało, a więc nasi reprezentanci muszą szukać rozrywek. Poznali w miejscowości Kulm w Vorarlbergu coś takiego, co się nazywa Alpine Coaster.
Alpine Coaster to jest mini roller coaster, można nazwać. To jest wózek, który ma kształt sanek. Tu jedzie po szynach, on ma z dwóch stron zmontowane rolki, dochodzi czasem do pięćdziesięciu na godzinę. To nie jest tak naprawdę mało na takim wózku, który leci po szynach po zakrętach sto osiemdziesiąt stopni, a czasem trzysta sześćdziesiąt nawet nawraca taki ślimak. Można w dwie osoby pojechać w takim wózku, to jest e, ciekawsze, bo wózek jest wtedy cięższy i można jechać szybciej.
Znam Jędrka Osucha nie od dziś i wiem, na co go stać na nartach. Po prostu szaleństwo. Ciekaw jestem, czy taki alpejski roller coaster dostarczył mu mocniejszych wrażeń. Czy używał hamulca.
Powiem szczerze, że za pierwszym razem siedliśmy razem z Sebastianem do jednego wózka. Przyznaję, że baliśmy się, bo nie byliśmy pewni, czy to na przykład nie wyleci z zakrętu, a później przy następnych dwóch razach już po prostu praktycznie jechaliśmy kompletnie bez, bez hamowania na sam dół. No, ale na początku była adrenalinka, bo oni byliśmy w stu procentach przekonani, czy ta prędkość nie spowoduje tego, że ten wózek wypadnie. Czym później nam dopiero powiedzieli, że to jest niemożliwe, bo to jest tak skonstruowane, a nie inaczej. I mimo to, że uprawiamy sporty ekstremalne, to pierwsze wrażenie jadąc na y, tym coasterze było takie, że użyliśmy hamulca, mimo że mówi, mówiono nam, że nie trzeba.
Rurka zatem zmiękła nawet freeriderom. Mamy stały punkt programu wycieczki do Vorarlbergu. Przypominam miejscowość Kulm. Tam właśnie jest ten Alpine Coaster. Tymczasem ekipa Austrostrady przeniosła się do Sölden, a więc mamy dolinę Ötztal. A z czego słynie Ötztal, mówi Krzysztof Burnetko.
W tym roku Sölden y, absolutnie się zmieniło. Wybudowano doskonałą kolejkę, bardzo, bardzo nowoczesną i trudną technologicznie, bo ostatnie podpory stoją na lodowcu, więc trzeba było zrobić y, takie ruchome fundamenty. Y, ona wiedzie na y, trzy tysiące metrów, na ponad trzy tysiące metrów. Sölden słynie z trzech trzytysięczników. Mamy je wszystkie y, objechać. Być może nawet uda nam się tam jednak trochę freeride'u skosztować. Fachowcy tutaj mówią, że troszkę czystego śniegu będzie. No i potem zapowiada się wielka atrakcja, mianowicie mamy zjeść lunch w schronisku, które nie zmieniło się od wielu dziesiątek lat. Takie dobre, stare alpejskie schronisko, więc liczymy na to, że, że do, wrócą dobre, stare alpejskie klimaty.
Ponieważ zbliża się weekend i czas na oddech, jutro dowiemy się, co to znaczy druga strona narciarstwa.
Ciemna strona narciarstwa, można by powiedzieć.
która jednoczy ludzi, ludzi, którzy są zainteresowani sportem.
W sobotę rano tuż po dziewiątej w Radiu P I N dowiemy się zatem, czy Anton Austirol cały czas króluje na stokach. Dariusz Urbanowicz, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia jutro z Austrostrady.